Dalej mamy... <gasps> O kurde! Hejka, hej, to ja Kuba S. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam nowy numer magazynu Lego Star Wars. Jest to numer ósmy już na ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No a teraz przechodzimy już do samej gazetki. Prezenty, jak zawsze, na sam koniec. E, także teraz wchodzimy już teraz do gazetki, tak jak tutaj widzicie. E, Disney, Magiczna Księga, Pokaz Fontan. Tutaj coś takiego jest, spis treści teraz mamy. No to w sumie tak, jak zawsze, prawda? E, mamy teraz komiks. Komiks jest na podstawie tutaj, w sensie jak widzimy, z użyciem postaci z epizodu dziewiątego. Tutaj możemy jakieś klony sobie chyba samemu stworzyć. <laughs> Nie mam pojęcia. E, tak, w każdym razie ten komiks dalej tutaj trwa i trwa on aż do strony, już wam powiem której, szesnastej. E, dalej mamy plakat. Z jednej strony plakat jest bardzo też jakby w klimatach nowej tej jakby no, no, sequeli, e, bo mamy znowu Kylo Rena i tam też Dartha Vadera. A tutaj mamy, o, też mamy tutaj B B osiem. Kręć się, kręć, B B osiem, tak. Okej, no i teraz mamy nową edycję kart Lego Star Wars. W tym e, magazynie również jest jedna <laughs> również jest jedna paczka kart, także ją też sobie dzisiaj otworzymy. Dalej mamy... <gasps> O kurde, ale patrzcie, kto to tutaj odwiedził Shakti. E, wiem, że troszeczkę się tutaj mega podpodjarałem, ale Shakti to naprawdę mega, me, mega ją lubię, to jest moja ulubiona postać. No jedna z wielu postaci ulubionych w całej ogólnie serii Gwiezdnych Wojen, także mega fajnie, że tutaj się pojawiła. Nie rozumiem, czemu tutaj oczywiście jak zawsze w tym jakby, jak, no jak ma taką jakby pozę, to zawsze ma zielony miecz. Ona miała niebieski, także coś mi tutaj nie gra. E, no ale mamy tutaj znowu najwyższy porządek. E, no i jak tutaj mamy jeszcze innych tutaj mistrzów Jedi, Ahsokę, ale serio mega się cieszę, że jest, e, no, że jest, no, że jest tutaj Shakti. E, dalej mamy grę planszową. Kolejne tutaj mamy jakieś e, łamigłówki, jak tutaj jest nazwane. No i mamy troszeczkę o naszym prezencie e, oraz komiks na podstawie tego. E, jak wiecie, ja już tą figurkę mam, ponieważ no, nawet ją mam w dwóch wersjach, bo jest w kalendarzu oraz w książce, którą wam teraz zrecenzowałem. Ale naprawdę im więcej tych klonów, to tym klonów, no szturmowców, to tym lepiej. I kolejny magazyn już dwudziestego... Co?
Czegoś nie rozumiem. dwudziestego dziewiątego czerwca. Czyli co? Dzisiaj jest jeszcze je-, jeden nowy magazyn? <laughs> Nie no, tutaj raczej chodzi o lipiec. E, tak samo było kiedyś już właśnie w tym, w tych magazynach też kiedyś dali, że grudzień. E, także mega dziwna tutaj <laughs> sytuacja. E, aczkolwiek, no, troszeczkę tak śmiesznie. Ale zo-, zobaczymy, czy serio będzie dwudziestego dziewiątego lipca, czy, czy, czy dopiero za rok. <laughs> Nie no, e, raczej tutaj chodzi o lipiec. No i mamy nowy, nowy numer magazynu Lego Spider-Man oraz Lego Minecraft, już są one w sprzedaży. E, no i teraz przechodzimy najpierw do kart, może. Jak się prezentuje ta specjalna... O Jezu, jak to mi tu wszystko jeździ. Jak się prezentuje ta specjalna karta, hrabia Dooku kontra Yoda. Oraz tutaj mamy tą saszetkę kart, e, z Boba Fettem, także już ją otwieram. No dobrze, pierwszą kartą jest Inkwizytor. On był w serialu o Obi-Wanie. Mam tą figurkę, jeżeli ją chcecie zobaczyć, to jest zrecenzowana u mnie zestaw, gdzie właśnie on się pojawia. Dalej mamy Padmę, Amidalę. Dalej mamy Mace'a Windu. Teraz mamy coś tutaj, komiks, przyjęcie na basen. Tam szturmowców mamy. Tak. Teraz mamy Ja jestem twoim ojcem. Bardzo fajna karta. Oraz Mandalorian, nie zostawiam mojego losu przypadkowi, czyli tutaj są jakieś te cytaty. No i tu jest ta jeszcze ta specjalna, ja jeszcze tak się no tutaj wam no, tutaj pokażę, jak się ono tu prezentuje. A teraz otwieram tą y, saszetkę i już wam pokażę, jak to wygląda. Jak to? No jak ten szturmowiec w sumie wygląda.
A więc nasz tutaj dzisiejszy prezent, ta, ta nasza dzisiejsza figurka prezentuje się w ten sposób. E, taką ma oto główkę, e, czyli tak jakby no tutaj taką no, klasyczną, no już jeden z tych klonów, e, których klonów, czemu ja na niego mówię klon? Jeszcze raz, to jest szturmowiec zwiadowca. E, no, także mm, on jeden właśnie z dwóch, bo jak mówiłem, jeden jest w książce, jeden, jeden jest w kalendarzu, jeden z nich również ma taką twarz. E, dokładnie jaka to, to możecie sobie sprawdzić w recenzji tej książki. E, link też jest w opisie. E, no dobrze, to, to co, to by już było wszystko. Dzisiaj tak zakończymy odcinek, w takim tutaj na tle tego szturmowcy zwiadowca. My widzimy się w kolejnym odcinku jeszcze w tym tygodniu z Lego Ninjago, coś to będzie, taka mała podpowiedź. E, także co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pa!